Dobrze jest umieć docierać do swoich klientów, czy za pomocą telefonu, czy maila, ale jeszcze lepiej jest, kiedy klient zgłasza się do nas sam. Jak to zrobić?
Adam Szaran.
Katarzyna Szaran.
I w tym programie rozmawiamy o rozwoju osobistym, motywacji i o sprzedaży. No i tak jak Kasia powiedziała, dla nas sytuacją idealną jest, kiedy dzwoni telefon i ktoś czegoś chce od nas, znaczy chce coś kupić. Natomiast żeby do tego doprowadzić, no to musimy podjąć szereg działań, które sprawią, że znajdziemy się w koszyku świadomości naszego klienta z czymś bardzo konkretnym. Wtedy on, jak będzie miał potrzebę, no to wtedy do nas zadzwoni bądź napisze. I o takich właśnie działaniach będziemy dzisiaj mówili, co my możemy zrobić, żeby klient, kiedy tylko zaistnieje potrzeba, no przypomniał sobie o nas.
Pierwsze, co możemy zrobić, to jest reklama. Reklama na przykład w wyszukiwarce Google, gdzie jest duża szansa, że użytkownik właśnie w danym momencie zobaczy naszą reklamę, gdyż właśnie ona wyświetli się wtedy, kiedy on czegoś szuka. Niestety niekoniecznie musi nas znać, no i przez to niekoniecznie w nas kliknie. Inną opcją jest reklama w portalach społecznościowych typu Facebook, Instagram. Tam można naprawdę świetnie reklamę stargetować i jest duża szansa, że użytkownik nas zauważy, że się z nami opatrzy, co nie oznacza, że koniecznie kupi. Natomiast już jest szansa bycia w jego świadomości.
Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to taka, że właśnie teraz toczy się bitwa na rolki. To oznacza, że wszyscy ci dostawcy platform społecznościowych biją się o ten format istnienia u nich. Chodzi o to, że jak TikTok wszedł z rolkami i zaczął zabierać klientów, no to pozostali stwierdzili, no to my musimy też promować rolki, żeby klienci nam nie odchodzili. I się okazuje, że jeden film wyprodukowany z merytoryką jakąś fajną, przez którą klient cię pozna, wyprodukowany na jeden portal można zamieścić na wszystkich pozostałych. I tutaj to się różnie oczywiście nazywa, ale mamy do dyspozycji Instagram, Facebook, mamy do dyspozycji YouTube'a, mamy do dyspozycji nawet LinkedIna, no i oczywiście TikTok. I teraz rolka jest promowana nie tylko do naszych dotychczasowych klientów, którzy są naszymi znajomymi na przykład na Facebooku, bo tam jak napiszemy posta, no to post dociera do małej grupy osób, które nawet nas znają. Rolka dociera do części tych osób, które nas znają, ale też dociera do nowych osób, przez co no mamy dużo szersze dotarcie do tych, na których nam zależy. I teraz popatrzcie, że forma reklamowa, taka wideo na jedną minutę, bo tym jest właśnie rolka, ona daje poznać nas ze strony merytorycznej. Ktoś patrzy na nas i mówi, o, tego człowieka chciałbym u siebie w firmie, żeby dostarczył mi to, o czym mówi, żeby dostarczył mi swoich usług. Więc zwracam uwagę na to, że nie bagatelizowałbym tej formy. Dzisiaj to jest dobra forma dotarcia do klienta.
Mamy jeszcze czasopisma branżowe, czyli jeżeli jesteś specjalistą w swojej dziedzinie, a wiadomo, że zależy Ci na tym, żeby szerzyć swoje usługi bądź produkty, warto wyszukać właśnie czasopisma branżowe, do których można zaplanować artykuł i na przykład zgłosić się, słuchajcie, mam pomysł na taki a taki artykuł. Przecież czasopisma nie zawsze mają dziennikarzy, którzy specjalizują się w danym temacie, więc akurat Ty możesz się tam pokazać. Podobnie jest z konferencjami. Warto wyszukiwać konferencje z własnej dziedziny i na przykład zgłosić się z propozycją wystąpienia. Oczywiście trzeba sobie wcześniej przygotować jakąś dobrą prezentację i po zgłoszeniu się jest duża szansa, że ci, którzy organizują konferencję, pomyślą, aha, mamy prelegenta. Dla nich to jest coś darmowego, a dla ciebie jakość tego, że pokażesz się przed potencjalnymi klientami.
Jeżeli masz dobrą merytorykę i dobry temat, no to być może ten twórca konferencji sprzeda dzięki tobie swoje bilety, no bo przecież on wabi swoich klientów no, twoim tematem, a ty będziesz miał dobrze zbudowaną markę osobistą, bo już jesteś prelegentem, docierasz do tych klientów, na których ci zależy. Dzisiaj jest taki rynek, że bardzo często chętnie wpuszczą cię organizatorzy konferencji na swoją scenę, właśnie dlatego, że im zależy na fajnej wartości merytorycznej. Czasami też trzeba zapłacić, to można rozważyć, czy sprowadzają mi taką grupę klientów, na której mi zależy, czy nie i czy warto zapłacić, czy nie. Natomiast kolejną formą, która jest bardzo ciekawa, to jest podcast. Podcast to takie radio internetowe, byśmy powiedzieli. Nagrywamy i to jest zupełnie darmowa twoja praca, w sensie takim, że nic ci nie kosztuje wypuszczenie podcastu, no też ci nie zapłacą, ale przyjdą z tego klienci. I teraz podcast jest fajny, bo on trwa bardzo długo. Jego żywotność jest bardzo długa. Raz nagrany podcast, on po prostu pracuje i pracuje i z niego cały czas przychodzą jacyś klienci, więc ta forma akurat reklamowa, dzielenia się wiedzą, no jest czymś, co owocuje, być może nie w tym miesiącu, ale za 2-3 miesiące i przez kolejne lata rzeczywiście owoce twojej pracy będą do ciebie wracały.
Jeszcze dobrą opcją jest przygotowanie webinaru. Tutaj troszeczkę musimy już nałożyć pracy, być może czasem troszeczkę ponieść kosztów. Natomiast dobrze przygotowany webinar z chwytliwym tytułem, z mailingiem, który roześlesz do bazy potencjalnych klientów, też może się zwrócić. Pokażesz się, powiesz na żywo o czym, co sprzedajesz, jakie masz usługi, ale również jest szansa na zadawanie pytań przez tych właśnie odbiorców, którzy akurat oglądają webinar, więc warto w webinar też zainwestować.
Drodzy Państwo, finalizując, chcemy Wam powiedzieć, że warto dzielić się tym, co macie najlepszego, warto dawać za darmo swoją wiedzę, bo to sprawia, że klienci poznają Was właśnie z tej najlepszej strony, identyfikują, wprowadzają do swojego koszyka świadomości i przychodzą do Was. A dzisiaj w ramach Przeglądu Rynku Rozwoju Osobistego gościmy Mateusza Mrozowskiego. Jest to człowiek, który jest trenerem sprzedaży, mówcą motywacyjnym i to dosyć charyzmatycznym mówcą motywacyjnym. No i niektórzy o nim mówią, że jest ewangelizatorem. Witamy Cię, Mateuszu.
Cześć Mateusz.
Tak, witam Was bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Powiedz, Mateusz, jak Ty siebie postrzegasz, kim Ty dzisiaj jesteś, jaki jest Twój profil?
Znaczy przede wszystkim jestem Mateuszem Mrozowskim, to jest też, myślę, że to jest najważniejsze.
Ciekawe.
Ja wiem, że mam taką gdzieś ksywę, że ludzie mówią o mnie, że jestem takim ewangelizatorem, ewangelistą w ramach pewnej tam funkcji sprzedaży, ale ja to biorę za taki dobry oman, dlatego że w ogóle samo słowo Ewangelia po prostu to jest dobra nowina, czyli jest taka aż tak dobra, że ona jest aż niemożliwa, dlatego się o niej mówi. Dlatego jeżeli ktoś tak mnie spostrzega jako takiego ewangelizatora, ewangelistę w ramach sprzedaży, w ramach tych funkcji motywacyjnych, to jestem mega z tego zadowolony i fantastycznie, że tak jest.
Mówisz dużo o motywacji. Powiedz nam, czy da się podczas, no podejrzewam, jednego czy dwóch dni szkolenia zmotywować uczestników długofalowo?
Wiecie co, znaczy myślę, że każda osoba, która tam kuma czacze, rozumie funkcję motywacji, szczególnie, że jak byłem kiedyś zawodowym sportowcem, to mnie uczono. To jest tak, że my, jeżeli mówimy o motywacji w takim długofalowym terminie, no to mówimy o procesie motywacyjnym, czyli o tym, w jaki sposób nauczyć ludzi, żeby wiedzieli, w jaki sposób samemu się motywować, co mają robić, jak budować podłoże motywacyjne i dlaczego mają robić pewne rzeczy, na przykład wydzielając 4 neuroprzekaźniki, które powodują wzrost motywacji, no to wtedy te 2 dni szkolenia mogą być tylko i wyłącznie pokazaniem teorii, w jaki sposób to robić. Ale jeżeli chcielibyśmy kogoś tego nauczyć, no to jest to praca już taka, jak się pracuje ze sportowcami, z psychologiem sportowym, czyli uczy się ludzi, w jaki sposób dbać o swój ten mental i wtedy to już jest takie bardziej procesowo, już długo, bardziej terminowo, więc tak, w 2 dniach szkolenia jesteśmy w stanie przekazać pewną teorię, ale jeżeli mówimy o procesie, o tym, żeby to miało jakiś swój sens, no to wtedy mówimy o całości takiego holistycznego podejścia do człowieka, więc wtedy potrzebujemy więcej tego czasu.
Z tego, jak siebie sam opisujesz, no to mówisz, że dajesz ludziom moc, że dodajesz im mocy w sprzedaży chociażby. No to czego używasz, żeby dodać mocy? Co dajesz ludziom na szkoleniach? Jak z nimi pracujesz?
Znaczy, ja głęboko wierzę, że najważniejszą funkcją w ogóle w sprzedaży jest przede wszystkim rozkochanie się w niej, tak? Czyli jedną z najważniejszych takich prawideł jest to, że kiedy ty gadasz z człowiekiem, który czuje w tobie pasję, czuje zaangażowanie, czuje to, że ty masz po prostu taką chęć do tego, żeby gadać o swoim produkcie, o swojej firmie, no to nawet jeżeli nie znasz taktyk, technik, nie znasz strategii sprzedaży, nawet jeżeli jesteś po prostu dopiero na początku swojej drogi, no to jesteś w stanie tą energią, tą pasją, tą miłością po prostu zarazić innych ludzi do siebie. I nawet badania efektu Krugera-Dunninga mówią o tym, w jaki sposób ludzie, którzy nawet nie mają takiej, wiecie, nie mają tej wiedzy sprzedażowej, ale mają ten potężny entuzjazm, to rozkochanie w sobie, przez to, że nawet przeceniają tą swoją wiedzę po prostu, ale są bardzo skuteczni. Dlatego ja uważam, że chyba najwspanialszą rzeczą, którą my możemy, trenerzy, dać ludziom, to jest nauczyć ich bawić się tą sprzedażą, nauczyć się bawić tymi fundamentami, nauczyć się bawić tymi strategiami, w ogóle mieć taki frajdę, żeby poznawać, żeby chcieć wchodzić głębiej, dalej, studiować to. Ja myślę, że to jest chyba najważniejsze, żeby być takim człowiekiem, który rozkochuje, rozpala innych ludzi w ramach tego, co robi, więc Myślę, że moje podejście jest podejściem, którym ja dostawałem, kiedy jak byłem zawodowym sportowcem, że miałem obok siebie ludzi, którzy rozkochali mnie w różnych rzeczach w moim życiu i dlatego dzisiaj ja chcę być taką samą osobą, która nie tylko przekazuje techniki, strategie i te wszystkie tipy, ale przede wszystkim jakby rozbudza tą pasję, rozbudza to serce i rozpala to serce tych ludzi do tego, żeby oni chcieli po prostu iść dalej i głosić tą Ewangelię swoich produktów dalej, czyli żeby byli ewangelistami swojej firmy, swoich produktów, więc to jest to.
No brzmi dobrze, sama się zapaliłam. A powiedz, bo ty podobno miałeś jakieś doświadczenie przez chwilę z firmą telemarketingową, czy tam z obszarem telemarketingu. Mógłbyś sprzedać jakieś parę tipów na taki, powiedziałabym, zimny telefon, no bo wiesz, ta miłość <laughs> nie tak od razu jest gorąco.
Może szybko zniknąć.
Tak, znaczy wiecie co, jedno z takich bardzo ciekawych rzeczy, bo oczywiście tych tipów jest masę, ale jedną z takich bardzo ciekawych rzeczy jest to, że istnieje potężna różnica między zawodowcami w telefonowaniu, a ludźmi, którzy pracują w call center czy na telefonie. I teraz zawodowcy zawsze różnią się na podstawie tak zwanych trzech systemów reprezentacji, czyli my różnimy się tym, co mówimy, czyli werbalnymi rzeczami, tym, co robimy, czyli niewerbalnymi. I też tu jest taki pewien tip, który przez słuchawkę też można zastosować. No i rzeczami wokalnymi. Na przykład jedną z takich bardzo ciekawych rzeczy jest to, że ludzie, którzy są zawodowcami w sprzedaży, oni bardzo często nie używają stwierdzeń typu na przykład, czy mógłby pan dla mnie, czy zechciałby pan, albo mówią coś takiego, że ja bądź ty, dzielą klienta na mnie i na ciebie.
Mhm.
Używają stwierdzeń tandemowych. Na przykład popatrzcie, jest taka różnica, jeżeli pytamy klienta o czas, dlatego że wielu ludzi na przykład w telemarketingu mówi, żeby się nie pytać klienta o czas, ale w zależności do jakiego dzwonimy, bo jeżeli dzwonimy do klienta biznesowego, to to pytanie o czas ma swoje uzasadnienie, no to popatrzcie, jak to brzmi. Jeżeli bym na przykład zadzwonił do kogoś takiego i powiedział, panie Adamie, czy znajdzie pan dla mnie 2-3 minuty czasu? No to Adam, wiesz, musiałby mi zrobić łaskę, ale kiedy bym zadzwonił, panie Adamie, czy znajdziemy dla siebie teraz 2-3 minuty czasu, no to z automatu wtedy mówię stwierdzenie tandemowe, czy używam na my, to klient już tak, on czuje, że my jesteśmy w partnerstwie, tak?
Tak. Super. I
On czuje, że...
musimy kończyć. Mateusz, musimy kończyć, czyli tandem. Jeden tip się zmieścił, a jak chcecie Państwo więcej tipów od Mateusza, to musicie go odszukać w internecie i zaprosić do siebie. Bardzo Ci, Mateusz, dziękujemy.
<laughs> Dziękujemy ci bardzo.
Dzięki.
I Państwu również bardzo dziękujemy za dzisiaj. Zapraszamy do oglądania nas.